Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę gotować podudziec na lekko smażony z e, cebula i cytryna. Tutaj mam kilka sztuk podudziec. Takie. Ten podudziec musi być usunąć tę kość. Tak jak to. Do tego danie potrzebne jedno cebula, <clears throat> cytrynę, kilka plastki pokroimy. Ten, no i mam tutaj pół, kilka ząbki czosnek, dwie plastki imbir, jedno papryka chili i sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny i mąka ziemniaczana. Na początku trzeba usunąć tego, tego podudziec bez tego kości. To trochę ciężko. Najlepszy, <clears throat> najlepsze to jest z, z te nożyczki kuchenne. To łatwiej. <clears throat> O, tak. Teraz ten podudziec <clears throat> pokroimy na taki mały kawałek. Taki mały kawałeczek. I teraz pokrojony ten podudziec trzeba poprzeprawić. Jedną plastki tutaj e, imbir i tutaj mam jeden łyżki sól, czarny pieprz, troszeczkę czarny pieprz i moi tutaj vegeta po chińsku. I teraz sos sojowy jas ciemny, tutaj troszeczkę, kilka kropka. I teraz cały taki łyżka sos sojowy jasny, jeden łyżki i piwo, też dodaję jeden łyżki, taki piwo i łyżki mąka ziemniaczana. Raz pomieszać. Tutaj ten podudziec, tego mięso ma być poleżeć. Jak macie czas, to tak około godzin, pół godzina ma być leżeć. Między tym czasie możemy pokroić tego cebula na taki drobny kawałek.
Papryka chili też. Tego czosnek pokroi na takie prastki. O, no kawałek. Większy kawałeczek. Cytrynę na, pokroi na takie prastki. Cienkie prastki. Tutaj ja będę pokroić takie trzy kawałek prastki. Nie, też nie za dużo, nie wolno, bo będzie bardzo kwaśny. A ten pestki oczywiście trzeba usunąć. Teraz trzeba usmażyć. Nale- trzeba nagrzać bardzo mocno ten patelnia. Nie patrzcie mojej patelnia, bo to jest trochę przypalone. I teraz położę tego kurczak. Od razu nie ruszamy. I trochę usmażę tutaj. Tak około minut. O, już przekroiło. I teraz tak po drugiej stronie mieszać. Trzeba usmażyć aż, aż tego um, bez surowe mięso. O. No i teraz już tak usmażone, takie bez tego surowe mięso. I teraz dodajemy tę cebulę, czosnek i tego imbir. Cytryny jeszcze na razie na ostatnie chwili. Pomieszać takie dwie minuty. No i teraz dodaję tego papryka chili i tego cytryny. Pomieszać też około tak minut, długo, yy, taki trochę, o, bo ja mam taki, słabo mam patelnię ognie, grzeje. <laughs> No i teraz tego kurczak już gotowy. Na końcu ja dodaję trochę koriander. A ten koriander ma swój trochę taki dziwny zapach. Jeżeli nie lubicie ten zapach, możecie nie dać. O, to tak ładnie wygląda. Zielona, czerwona i żółta. I takie bardzo apetyczne. O, i już dany gotowy. No i już tak kurczak podudziec właśnie tak wygląda. Smak jest tak trochę kwaśny, ciut, ciut kwaśny. Jest tak... Mm, mięso jest tak delikatne, ciut kwaśne.
Taki bardziej apetyczny, inny tak smak. Jeżeli lubicie, możecie spróbować tego przepisu. Możecie do ryż, tego dania może jeść raz z ryż, albo z bułka lub chleb. Jeżeli lubicie moje filmy, to proszę zostać w wasze ślady, łapki do góry i do następnego filmu.